Ale ćma, niy? Dziyń dobry.
Dobry.
<laughs> Beboki. Pōdź, idymy zobaczyć, Marek, my ci tam założyli. Ta lampa.
A ôn niy widzioł.
Niy widzioł?
Niy, bo nawet niy wyszło, jŏ była.
No, to je na czujnik. Widzisz, patrzcie. Teroz mŏcie piyknie, co, Marek? Co?
Teraz jest,
Dziyń dobry, dziyń dobry.
Dobry, dobry jest.
Przymknij se drzwi, bo ci ciepło uciekło.
No, zamknij, zamknij, Beatko. Widzisz, no, piyknie mŏcie, co?
Ja.
Beata.
Ja, bo jŏ poszła mu po klapki.
No, widzisz, w laciach fajnie tego.
Bogdan zadowolony.
Ja.
Co wyście gŏdali, że Boguś bōł na widzyniu?
Ja, bōł, widzioł sie.
To fajnie, fajnie, widzisz, jak to, jŏ wōm gŏdōm, jak Boguś bydzie trzeźwy, no to pōdzie na widzynie przeca.
A bōł sprawdzany alkomatem, gŏdoł nōm.
No.
Fajnie, fajnie.
Bo tam muszą sprawdzać, nie?
No, to dobrze, widzisz. Jŏ mu gŏdoł, wytrzeźwiejesz, pōjdziesz, puszczōm przecież. Jaki zakaz przecież, kurde, wiadōmo, puszczōm synka, czymu by niy?
No, bōł.
No.
A nie, że on od razu musi.
Zamknōńć i kōniec, no.
40 minut czy 45 minut.
Czekoł na ten, żeby go wpuścili.
No to dobrze, widzisz, to,
ale no. Doczekał się i go wpuścili, widział się z Kasią, bo i tam kakao, coś tam jeszcze jej zawiózł.
No.
No to
na drugi rŏz jak coś, to tyż go tam potym zawiezymy zaś, niy? Bo to daleko pōnoć, no niy wiym, wiysz, ale widzisz, no to...
To tutaj.
Ja?
W Miechowicach.
No to dobrze, widzisz to.
Wiecie, jest kopalnia Miechowice.
No tam było kiedyś, no.
Koło kościoła, kościół i...
Jak ma kościół Frenzla.
No,
na Frenzla, ale w tym lasku.
No to dobrze.
No to tam właśnie jeden budynek w lesie.
No.
No to właśnie ona tam jest.
Także mŏsz, Marek, kara zrobiōnŏ, mogecie jutro jechać z tymi puszkami.
Ja już jutro jada.
Specjalnie by...
Nie ma ônej.
No,
Dzisiaj chciał sprzedać, ale na złomowcu mi powiedzieli nie, bo to nie twoje, to oddaj.
<laughs> A tym bardziej, wiysz, dzisiej niedziela, no to pojechali my na ta giełda wōm kupić, niy to. Bo potym, kurde, niy byda tego lepiōł, te 20 złotych dyntka, a 30 całe koło, czy wiela tam, no. To wolã całe koło wōm kupić i mŏcie, niy?
No, widziałem, że
a tamte dōmy na zapas, bydziecie mieli, wiysz? No.
A, i tam pozdrowić.
Ja?
Ciebie też, Achim, Pozdrowić od pani Aliny i Adama z Kalec.
no, dziękuję. Dziękujemy, dziękuję też.
I od pani Grażyny, którą trafiliśmy w Tarnowskich Górach.
A.
Też kazała pozdrowić.
To tyż jōm nawzajem pozdrowimy, niy? No, wszyscy.
Lewiatan.
No.
I Lewiatan,
i Lewiatan.
Ja. No i w ogóle wszystkich ludzi.
Ja.
No, wszystkich Którzy pomagają, no.
jak to jest? Jasne. Ale światło mŏcie piyknie, niy? Co, kurde, teraz.
Szefa pana z Lewiatana, Nie Darka.
Kanada. No, <laughs> jasne.
No. No to fajnie, to mi sie podobŏ, że Boguś bōł, tak jak gŏdoł.
Ja, bōł.
Tak jak my powiedzieli, wytrzeźwiej, jedź i muszōm wpuścić. Wpuścili i je dobrze.
Wpuścili.
Ja. No to na razie je gitara i hej.
Gitara gra.
Gitara gra.
I hajcuj, Marek, do pieca.
No, znowu.
No.
Ona.
No.
Ja, ôn.
A my po cichu szli, a ôn już społ, niy? Fajnie, bo tak ciepło.
Ja, bo piyrw tam społ, a potym na fotelu zasypioł.
No bo przi tym piecu to sie usypiŏ.
Ale nie, on patrzył na telewizor ognisty, no.
<laughs> Dobra, to fajnie.
Ôn sie ôcknōł i padoł.
Coś w tym piecu uwidział.
To ôn sie wyobrażoł, co tam widzioł.
Fajny film lecioł, Nie?
no.
Czterech łysych, jak robi napad na fabrykę grzebieni, nie?
Albo suche majtki na dnie morza, nie? Albo jak to było. <laughs> Dobra, wszystko grŏ. Hej.
Cześć wam, wiecie, gdzie ja byłem? U Kasi dzisiaj.
Ja?
Ja?
<laughs> No, cześć, cześć, Boguś.
I co? Pół godziny.
No.
Bo było przed obiadem.
To melduj, no to, <laughs> no.
No, fajnie, fajnie jest obcięto, Fajnie zafarbowano, ale prosiła mnie, padoł, weź mnie stąd jak najszybciej.
ja. A, no wiym, no.
No, ale ja nic nie wiem.
Ale wpuścili cie, widzisz. No, tak my gŏdali. Bez trzeźwy muszōm cie wpuścić.
Nie, nie.
No, nie?
Były problemy, ale padoł, jak pan już tu jest, Ten, i mōm w poniedziałek dzwonić do kierowniczki.
no. No, no.
Między 8 a 14. Dowiedzieć się, w jakie dni ją będę mógł odwiedzać.
A, no widzisz, to fajnie.
No. Ale tak, wszystko jest ogólnie dobre. Rycy po wszystkich.
Ja?
No, bo tam takie upośledzone są fest. No, rycy po wszystkich tam. Padoł, wszyscy się chcą ze mną witać. Tylko spadaj, uciekaj stąd. Daj mi z chopem pogadać. No.
No, wiadōmo, ôna tyż je, tyż, wiysz, no. No, ône sōm take niby, to sie tak gupio gŏdŏ, upośledzyni tego, no, niepełnosprawni te ludzie, no.
No, no to
przeprŏszōmy ich w imiyniu naszym tyż, no wiadōmo, bo to tak gupio brzmi, no, chorzy ludzie sōm, no.
Ale
to już lepij brzmi, tak, wiysz, Boguś.
Jutro spróbuję od kogoś szarpnąć telefon i przedzwonić tam do tej kierowniczki. Nie wiem, a jak nie, no to we wtorek jada i tak, i tak.
No dobre.
No dzisiaj to, co żech mioł, no to wziōn żech jej ciastka, kakao, kawa i cukier.
Jak coś, to pozdrōw jōm tam ôd nŏs. No.
No, nie, aha, ona wszystkich tu kazała pozdrowić.
No, dziynkujymy, dziynkujymy.
Wampirom kazała podziękować.
no, Marek już społ, my tu byli.
A na telewizor
no, patrzōł na ôgyń i usnōł.
Chcę ich pozdrowić za to, że się mną opiekują.
No, to fajnie.
Pomagają, nie?
My tam jest,
aha, no. I ona doszła do wniosku takiego samego, jak my tutaj, co my gŏdali.
A.
No. Doszła do tego samego wniosku, tylko że jeszcze ktoś się musiał przylepić. Ale ja bydã chcioł rozmawiać z kierowniczką.
A, no.
No, ale tam nikt nie powiedział.
No to już teraz to już wiecie wszyscy, nie? No.
Dobry.
A tutaj ludzie z osiedla to powiedzieli: „Boguś, jak będziesz potrzebował podpisy albo coś, łaź z kartkōm tylko. I nawet ekspedientki z Lewiatana sie podpiszą”.
Jŏ niy wiym, wiysz, jŏ ino chcioł, żebyś ty tam poszoł, tak jak my gŏdali, żebyś bōł trzeźwiutki, tak żeś to zrobiōł, tak żeś poszoł, je dobrze.
tak No.
I to mi sie podobŏ. No wszyskim nōm sie to podobŏ, że cie wpuścili, że cie mogōm wpuszczać. I to je nojważniyjsze, wiysz?
Teraz muszã ino z kierowniczkōm dojść do tego, w jakie dni jŏ mogã przyjeżdżać.
No to fajnie, fajnie.
No, a jutro mu tak z rana muszã jechać, prześwietlenie do chirurga, żeby ôn to zobaczył, wymacoł coś tam, czy coś nie tego, bo mi strzelŏ tam jak cholera.
No. No wiysz, Beatka tyż, jak mŏ tam dużo jedzyniŏ, bo mi przinosi, to ci zawsze coś tam kopsnie, wiysz?
Ale Ktoś mi zostawił ostatnio dużo jedzenia.
no. A to my chyba niy było.
Aha, i wy żeście też musieli być, bo były galoty wyprane.
no, Ja, to my byli.
No, to my byli.
No.
To my byli.
Woda była, pasztety były, dwa słoiki gołąbków.
A to niy, to niy nasze.
To niy nasze.
No to
my ino ci to, co jŏ ci ze szpitala wziōn i co ci wyproł.
to może ôn bōł, No to fajnie, dobre.
Co jŏ ci wyproł.
No.
Bo te, ône sōm na ściągaczu.
No, jak mŏsz coś do prania, to mōw.
Ty, widzisz, jak tu słōńce świeci?
Ja, no teraz.
Kurde, no. A ône sie wystraszyli, Boguś, ône tu prziszli, a tu pyk.
<laughs>
No. W piecu tyż majōm fajnie napŏlōne, zawsze sie mogã tyż ôgrzŏć. No.
Jo tam tyn.
Kołdry ci jeszcze, kołdry ci, Boguś, przyniesymy jutro. Kołdry i zygowki ciepłe, wiysz?
Co jŏ chcã powiedzieć? Jŏ jej zawiōz tam polarki tego, ôna padŏ, ôna wszystko mŏ, nic niy potrzebuje, bier to nazŏd.
No dobra.
Jŏ padōm, Kurwie mnie.
no, no.
Padōm, jŏ niy bydã chodzić tego tam nazŏd. Niy dość, że jŏ wysiŏd, aha, jŏ wysiŏd przistanek wcześnij.
A, niy tam.
Jŏ na tym piyrszym wysiŏd zarŏz za światłami, no, ale żech szoł w tamtym kierunku i te,
dobrze.
I tak żech godzina stoł pod tym.
No.
Aż takie małżeństwo szło tam na spacer do lasku. Ôni wracajōm, pan dalij stoi. Jŏ padōm, no dzwōniã i dzwōniã, i nikt. Ôn padoł, poczekej pan, mŏ pan telefōn? Jŏ padōm, ale mōm rozładowany. Padoł, poczekej pan. A na tym było wywieszka. I ôn zadzwōniōł i jŏ powiedzioł, że tu stojã już pōłtora godziny. Już zmarznōł.
A.
Ôni niy wiedzieli, że
no, no, to ôperacyjŏ to.
No, że je po ôperacyji. Jejku, a Kasia wyszła, ôna patrzy na mie.
Niy wiedziała.
W tym blaku, w tej czapce, wiesz, jak tak pozapinany, bo mi zmarł żech tam w tym lesie. Jŏ padōm, Kasieńka.
<laughs> no.
Nie, to ty, Dopiyro sie kapła.
No to fajnie, to fajnie, żeś bōł.
Jeszcze to widzioł sie z niōm.
To co, pozdrowiymy wszystkich i co?
Pozdrowiymy, tak.
No.
Ja.
No i dziękujemy, dzięki za pomoc.
No, To podziękuj tyż może tym, że cie wpuścili, te ekspedientki abo co.
ja, to najważniejsze.
A siostrzyczkōm tam z tego ośrodka pomocy, to Też bardzo dziękuję, bardzo uprzejme, miłe, nic na chama, wszystko.
ja, kierowniczce, no. Jasne, no to my tak samo w imieniu ciebie i nŏs też im dziękujemy. No to na razie, hej. Hej.
Hej.
Sōm chopcy. Kōłko. Kōłko je przywieziōne. Tutaj solar.
No ja wiem, że ręcznie, no.
Solar tyż świeci. Potym sie go wyłōnczy. Butle, kołdry, jedzynie. Marek to sie podzieli. Potym z Bogusiem tyż. Co, mŏcie to, chopcy? Ône bydōm szczęśliwe, że to zrobicie, ale to trzeba dalij wsadzić, no. Dobra. No. Po co dyntka kupić, a take kōłko, kurde, te dyntka kosztuje 20, 30 złotych, a kōłko kosztuje tyż 35, 30. No. No. Przikryńć to potym, wiysz? No. Niy za mocno, żeby im sie to kulało, jakoś fyrlało, niy? No. Dobra, to sie wyłōnczyło. Ôdpakuje sie tyn solar. Ô, zaś sie włōnczyło. Bydōm mieli jasno jak pierōn tam potym. To im dōmy tyż fajnie tam. No. Zichu, weź tyn ôn, tyn koc. Pōjdymy tam na łōżko zanieś im to, wiysz? Dōmy. Ja. A jŏ weznã reszta, no. Idź, no. A Michael to tam pochytŏ. Niy, Michaelos? Jak niy, to podkładka trzeba ściōngnōńć jedna, wiysz, żeby im niy tarło. Jŏ tu zarŏz przidã do ciebie. No.
Niy, to bo tam później wyleci przez ten.
No.
Podkładka musi być.
Ja, no to zarŏz zobaczymy. No, tak, żeby sie kryncyło, niy? No, dobra.
Niy, to sie im wyrobi, wiysz.
Ja, no bo to tam jeszcze naszmarujemy to. No. Bo ône dzwōnili, że ôni sōm tam, niy? Na tym. Na grzybach jeszcze.
No.
To im tyż tam połōż. Powyciōngej im, niy? Na łōżko im to poukłŏdej, Sigal. Jasne, ône sie to potym zrobiōm, wiysz? No. To im tam poukłŏdej fajnie. Bydōm mieli. Czy do tego, do tyj izby sie dajōm, czy coś, zygowki. To majōm na ône, no. Serwetki na tyn. Zygowek fajny tyż im tam dej, no. Tak że bydōm mieli zaś. Jasne, jasne. My idymy tam jeszcze ôpanować to, wiysz? A tyn miech to weź, to sie zaś nōm przidŏ na coś, wiysz? No, dobra, dobra, Sigal. No, dzięki, dzięki. No. Tak że tu wszystko zrobiōne. No, wampir to już tam na kupka zgarnōł.
No.
Ino ône na te grzyby poszli, wiysz? Niy wiym, czy Boguś mŏ ôny gaz. Niy, niy wiysz?
Niy wiym, niy wiym. Zaraz pōjdę tam zobaczyć.
A jak niy, no to potym im dajōm, niy? Tyn gaz. No, dobre. To je zrobiōne fajnie. Fyrlocz. No, krynci sie. Tak że wszystko grŏ. Te liście potym możymy na boki dać, potym jak sie ubije zaś, wiysz? Naôkoło lauby. To bydymy mieli ciepło. No.
No, tak że wszystko gro i bucy. No. Zarŏz im ta lampa dōmy tam na dłōny. Te na czujnik to bydōm mieli, ône sie zdziwiōm, zaś przidōm pod wieczōr abo coś, zaś z tych grzybōw przidōm, bo ône tak nocami przichodzōm tyż. A ich to przestraszy, no pyk, sie włōnczy i bydōm, ô, na przesłuchaniu bydōm. <laughs> Niy, chłopcy? No, sie wystraszōm, bo to widzã, niy? Sie idzie wystraszyć.
No, albo tu wchodzisz, a ôna ci sie oświeca.
No.
A niy wiysz.
No. Tu bydymy musieli jōm kajś dać na te drzewo, na ta jabłko, na ta jabłōń. Tu dōm, tu dōm. Kaj ta pōmpka dōmy, wiysz? Ja, i to bydzie fajnie. No. Przidōm, to sie tam postrzelōm i bydzie dobrze. A prziniyś to, Sigal. No. Pōdź, pōdź. Dōmy to fajnie. No. Sigal ôdstrzelōny. No. To na razie tela. I gitara gro. Musza sie tyż ta morda teroz ôgolić. Ale niy było czasu. To na razie hej. No. Cześć, Beatko. Jŏ prawie prziszoł, a ôni prawie wychodzōm, <laughs> wyłażōm. No, jeszcze lampa świeci, ô.
Ô, świeci.
To je dobra, ôna na czujnik, niy? To jedziecie sie, padocie, ja, jedziecie sie.
Ja. Cały wōzek.
No, ale wōzek mŏsz już zrobiōny, tak jak my ci godali, no. Ô. Pozamiatoł żeś, widzã, ty, a widzisz, a dali śleciało, ale to je dobre, po trocha, po trocha pozamiatoł i bydzie. No. Tu mŏsz, widzisz, wszystko zrobiōne. Formuła je, mogecie jechać, sprzedać.
Formuła 1.
No. No, Boguś prziszoł zadowolōny, to tyż fajnie, no. Teroz mu tyż trzeba pōmōc trocha, wiysz, że mu tam zarŏz przywieza tyż ciepłe ubrania i to, wiysz co? Te rube deki, take kołdry, żeby sie tam poprzikrywoł, synek.
No, no.
Ja, wiysz? No.
No bo niy wiadōmo, kiedy ôna Ale je ucieszōny, że
Niy wiym. Ale przinajmnij, że go tam, że go wpuszczajōm, to je nojważniyjsze, że sie może ôdwiedzić, wiysz, jak to je nojważniyjsze.
No jutro ma zadzwonić.
No.
Żeby dowiedzieć się dokładnie, kiedy i w jakie dni może tam do niej jeździć.
Poprzebierōmy potym te łachy, tak jak my godali, wiysz, i sie zrobicie tam pōłki, te szafki, ô, zgasła ta lampa teroz.
Ja, bo tam nikogo teraz niy ma tam.
I to sie potym ciepło pooblykocie, jŏ tam jeszcze zobŏczã do ciebie, Beatko, wiysz, kurtki do ciebie, tamtym Kazikōm, tam wszyskim trzeba porozwozić, wiysz? No. A jŏ teroz, wy sie jedziecie na rejōn, a jŏ wōm to dalij byda sam ôcieploł, wiysz? Potym sie zaś na telefōnie spotkōmy, tyn, kedy przijedziecie, to zaś mi trocha tyż, ja, to potym mi tyż pōmożecie. A jak zawsze idziecie sie po drōdze wozek, to zawsze jakeś drzewo, ja, drzewo sie przywieźcie, wiysz? Take suche, take suche przinajmnij, no, jak je na rozpałka tego, wiysz? No. Dobre, widzisz.
To co, jedziecie w rejs?
Ja, jadymy, jadymy.
No to trzimejcie sie, powodzynia.
Ja.
Łowcy. <laughs> Łowcy. No. I dobra, no to na razie tyle. Hej.
Ja, hej.
No, Darek z Kazikiym, z Majklym noszōm złōm. Wczoraj niedziela była, toście niy mogli sprzedać, niy? Toście musieli kajś to trzimać, no. W piwnicy, no to pōdźcie, pierniki. Wōm to zawieza, niy musicie tego, wiysz, niy musicie tego taszczyć, niy? No.
Ciężko naprawdę, z tym wózkiem jest ciężko.
No jŏ wiym, jŏ ci wieza, Kaziu. No, a tak wszystko co? Wszystko dobrze, niy?
Jest dobrze, w porządku.
Jak coś potrzebujecie, abo coś, jak wiela umia, to wōm dōm, to dzwōnić, wiysz?
Ja.
No, pōdźcie se tu, tam zrobimy to i bydzie. No.
No dokładnie.
Wszystko mŏcie?
Ja, wszystko.
To pōdźcie, chłopcy. Panie Darku, panie Majklu, idymy. Jednego moga wziōńć. Abo co? No bo co zrobimy?
Mogę jechać, no to tak i tak trzeba. A!
Co?
Ja będę musiał z dwoma wózkami wracać potem.
No ale niy, no to ôba, niy, bo musicie.
Normalnie.
No. Tam mŏcie blisko po tym, niy? Na baza. Niy?
Ale to jeszcze musimy po ogóle.
Aha. To gŏdejcie, co wōm mōm zrobić? Wōm jechać to zawieźć, ściepnōńć.
On pójdzie z tobą, Ja tu na niego poczekam, bo teraz mały śpi, wiesz?
no. Aha, dobra.
A, jŏ ci zamknōł drzwi.
Dobra, mam telefon.
Ty.
Ja tu poczekam na niego. On wie gdzie.
Dobra.
To z tym nożem mówisz.
Tak. I z wózkiem tu przyjedziesz.
Dobra, to jŏ te wózki, ty, to jŏ te wózki wszystko ściepna i przywiezymy Darka nazŏd.
Dobra.
Pasuje wōm to, niy? Niy, Michael? Te 10 minut niy zbawi. To dawajcie piyńciola.
Piyńciola.
No i gitara. Michael, zamykōmy. Zawożymy im to i bydzie dobrze. Na razie, hej.
Na razie, hej, pozdrawiam wszystkich.
Przywieźli my to Kazikōm, Darkowi. Kazik musioł zostać w dōma, bo dziecko mŏ coś sie pilnować.
To sie musimy ôbrōcić.
Pomalućku, ôbrōć to, ja. Jŏ ci przytrzimã ta krata może. No, pomału, Darek. No, fajnie. A potym te wōzyki puste, niy? Zwożycie. Niy, Michael? Wiela tam mŏcie? 181,5 kilo. Dobra, idź po tego pana gościa. No. Potym to, wiysz, Darek, tam zawiezymy, niy? I te same puste wózki zaś sie zwożycie, niy? No, moje czerwōne. No, zamknymy to. Dobrze. Także, panie Darku, później pan idzie zaś na złōm, niy? No to fajnie. No, zamykōmy. Opa.
To dawaj piyńciola, gitara gro, Michaelos i gitara. To na razie tyle, hej. Cześć, Kaziu.
Witam.
My jak zwykle, Sigal tak samo, jeszcze roz. Michaelos.
Witam, witam.
Przyjechali my do Kazika. Do Kazika my przyjechali i do tego Darka, niy? Ale Darek tylko do kawa pije, niy?
Kawa pije, tak.
No, bo ty to szybko, szybko z siostry przylecioł sam do nos, no bo my ci to przywieźli, wiysz?
Ja sam kawę Nexta wypił.
No.
Do mnie dzwonił, ja sam kawę Nexta wypił. Ja jeszcze pusty łykłem przy okazji, wiesz?
Także my ci
to tyż... I sie napiłeś i se pojadłeś.
No.
No, a jak?
Kazik, tu mosz ône sztepdeki, weź to.
Tu mosz jedzenie.
Tu mosz jedzynie tyż.
Dobra.
Wiysz? Pōmōżcie, chłopcy, mu to dać. I ta sztepdeka, chłopcy, Michael. I tyn zygowek. No. To sie podzielicie wszystko z Darkiem potym, wiysz? Fajnie sie poprzebiyrocie łōżka, bo to je tutaj do wampirōw. To je do wampirōw, tu je do Oli łachy wyprane. I tu do wampirkōw tyn solar. Także dziynkujymy za te łachy, za te pościele. No, państwu z Mysłowic. Wiysz, i to sie wszystko sam poprzeblykejcie, chłopcy, wiysz?
Ja, przebierzemy sobie to na spokojnie. Widzisz, że on tu włoży mi z tego.
Jeszcze butle wōm przyniesã, bo żech zapōmnioł w tamtym aucie, wiysz? Bo my byli w Zabrzu.
Jeszcze jedno mam. A, Tytoń, Achim, bym cię prosił, bo
no to dobra. no dobra, to ci potym dōmy, wiysz?
A.
Tutki mocie? Tutki, wszystko.
Ja kupiłem tutki.
To dobrze, to dobrze.
Ja jeszcze na stronkę tych tytoniów, kurwa.
A solar działo wszystko?
Ja, działo.
No to nos bardzo cieszy.
Działo.
Siednij sie, synek, trocha pogodōmy.
Właśnie mnie ten tu. Dobra, nie?
Stary karabina.
Siadajcie, chłopcy. Patrz, tu je pełno rōmōw w tyj szkole, widzisz, ôkna wymiyniajōm.
No a widzisz tutaj, co jest?
No, widzã, widzã już, no widzã tutaj. O, to ciepaj to tam na zadek.
No tam jeszcze jest, są takie kotki, takie, wiesz, i takie, to wiesz, ale jak nie mamy piły, żeby okna, wiesz, o co chodzi.
Ty.
A to widział, że to wszystko wymieniają teraz.
Ja ci przyniesã pióro ôd bażanta, to ty sie wyglōndŏ jak Robin Hood.
Ja?
<laughs> Mały Robin Hood.
A to nie. Może być mały Robin Hood.
No, no.
Banan?
A tu wszystko wōzek mosz, pany niy ma, niy?
Nie, w tym nie ma.
Nie ma.
Na razie pany, nie, ale jeden tam, ja nie będę na kamerze tak gadał.
My tyż jadymy ône.
No.
Kaj tymu zrobić, wampirowi, wiysz? Bo chyciōł pana, ja pozdrowia go.
No.
Pozdrowimy go raczej wszyscy, niy?
Tak, wszyscy go trzeba pozdrowić.
Ja, bo tyż synek pana chyciōł, a to je małe kōłko takie, wiysz, i to je takie niyforymne. Ale my kupili ze Sigalym Berlin.
Nietypowe, kurde.
Nietypowe?
No.
Bo skręcana felga jest.
No.
O ci,
no.
No.
Ale mo, zanim wezymy, to wszystkich podzielimy tak, jak to trzeba. A tym bardziej dziynkujymy państwu ze Mysłowic za to, że przywieźli nōm te kołdry ciepłe, to wszystko.
Oczywiście.
No.
Dziękujemy, dziękujemy i pozdrawiamy.
I te chemiczne rzeczy, takie rzeczy, to potym sie zaś to wszystko podzieli. Fto mo pralki, fto mo to, to sie podzieli, żeby wyprać, wiysz?
Tak.
No.
No.
A Darek to jak potym przidzie, to je dobrze tyż, wiysz? No.
Przyjdzie, kawę jeszcze pije.
A, jaki fajny stołek.
No.
No nie?
Nojważniyjsze, że światło wōm świeci, wszystko.
Ja, świeci.
A ôd poniedziałku zaś sie idźcie na tyn PKS, tam na tyn złōm, wiysz?
Dzisiaj idziemy, widzisz.
No to dobrze, no to sie zarŏz weźmiesz ta karetka i sie pojedziesz.
No.
No i sie potym to...
Nie wiem, czy tam będzie można wejść, czy będą jeździć, czy nie będą jeździć.
Po połedniu, ô 5.
No, dopiero, no.
Jak już czołg Grizzly zjedzie, tyn, jak to je, ta kopara, niy?
No, kopara.
No, to potym, no, żeby sie niy kryńcić, żeby sie niy kryńcić kole kopary, wiysz, bo cię strajfnie, no.
wiem, no, nie zauważy, Przejedzie i zgniecie.
Albo wysypie mu się niechcąco i co?
Łyżka sie ôtworzi, bele co, no, rōżne wypadki sōm.
Tak.
Zależy, jaki knefel naleci, łyżka sie ôtworzi, całość leci.
No,
Mie by tak na złōmowcu zrobiło kiedyś, no. Ci gŏdōm, cały magnes lecioł, puf, no bo ôn sie pomylił z wajchami i łyk. I lecioł na dōł. Dobrze, że to tak ino tyn zleciało ôbok.
No, obok, no.
By bōł normalnie flaps ziymie.
No dokładnie, to nie ma co.
Ja.
Magnes waży, kurde.
No.
No, magnes, no.
Magnes, no.
Magnes chyba waży ze 2,5 tōny, 3.
A ja.
No. Zależy, jaki wielki magnes, niy? Nawet i 5-tōnowe sōm take.
No tak.
Tam je dużo miedzi w magnesie, wiysz?
Ja.
W tych starych, jak za kōmuny było, tam chyba ze 500 abo 600 kilo miedzi. No. Bo w te nowoczesne już mieli potym kable, te prynty take zawijane mieli alum, ale tyż sie ôpłacało.
Tak.
No. Także co?
No, jaki znawca już rozebierał.
Rozebierali my.
Rozebierał te
Jak likwidowali huty, huty likwidowali tego, to sie wszystko brało, wiysz?
No, dokładnie.
No. A jak kopalnie, to wszystko, wiysz, kable w ziymi sōm, czy bele co, no, wiysz,
to do tej pory i człowiek nie wie, co jest pod ziemią.
No to czy nie wiesz. Chopie, łazisz po skarbach, a chopie, a nie wiysz, no, No, to jest
no. Tam za tym, za stawem. to się dzieci kąpali, a ta rura wtedy zleciała.
No, widział, nie? Z 2, 3 tōny takŏ rura śleciała.
Tyle, co z wody wyszli, a ta rura.
Pyk, zjechała ze skarpy. No.
No, ona z koło tony będzie ważyć, jak
Ja, może ją potym kiedyś wyciōngnymy, no musimy mieć liny, wiysz? No. Także my, Kaziu, jadymy dalij poobsługiwać, podzielić wszystkich. Tak jak to trzeba, wiysz? No. I potym przidymy. Dawaj, piyńciola, pozdrōw tam w dōma wszystkich i gitara.
Pozdrów tam Darka.
No.
Dobra, pozdrawiam.
Trzimejcie sie, no.
Też go pozdrowię.
No, to na razie, hej.
Dzięki, Syga. Hej.
No, Michael tam pofutrowoł, jest. Kongo tyż jest. A tu już mōmy krōliki, już coroz to wiynksze sōm. No. Wiela ich mōmy, Michael, tu wszyscy?
Cztery. Cztery małe i
no, dwa biołe. No.
I dwa ciemne.
I dwa czŏrne, ja?
No.
Tamte biołe wielke sōm.
Te biołe
sōm nie wyskoczōm, no.
A ten czarny tu jest.
Ja, mama tu je. Zamknymy to, wiysz?
Te biołe chyba.
A to i tak koniowi dać, nie?
Ja, ône już lŏtajōm sie, wiysz? Ja, koniowi dōmy, gołymbiōm pofutrujymy, wiysz? I to bydzie, chłopcy. Idź, zrōb sie ôgyń, Kongo.
Jŏ sie potym zrobiã.
No, bo ci zimno, to jeszcze dōmy tyż potym. Dōm. Tu mi to dej na ziymia, jŏ to zarŏz dōm. Tu mi to połōż. Jŏ zarŏz tyn futer przesuja, co tam mōm. No, dobre.
Także krōliki sōm, wszystko je. No, pourŏstali. Zarŏz te gołymbie pofutrujã. Woda zmiynimy. No i jakoś to bydzie. Tu żech je przemeblowoł. Pozagrŏdzoł, żeby sam niy łazili, a susze wysuszy, to sie potym wypiere. I to bydzie. To na razie tyle. Hej. Niy? Niy, panie. No.